Dobrze. Tutaj mamy fajnego gapika i możemy drugiego skoczyć. Pyk. Tutaj fajnie się odbijamy od pniaczka. Tak, tu lekko skrócić możemy. Tu górą super. Tak, tak. Hopka, hopka. O, tak, tu dzisiaj troszkę mała przyczepność, ale spoko, dropik. Hop. Tak, manka i hop. Z kamienia. Tak. Tutaj klasyka. Zahamujemy troszkę. Szark. Lekka hopka. Tak i, i mamy pierwszą część zaliczoną. Okej, no to co? Druga część. Lecimy. Tutaj tak. I wjeżdżamy sobie na lekki trawersik. I tak. To jest taka bardziej płaska sekcja, można troszkę popompować. Tak, hopeczka malutka, pyk. Pompka, pompeczka. Tak. Tak. Tu trzeba troszkę uważać, bo trawers. I za chwilkę będzie ścianka. Pyk, pierwsza. Tak, ścianka jedna. I mamy ściankę drugą. Tak. I tu musimy uważać, bo jest wjazd na Black Rivera. Hop. One się tutaj łączą wszystkie razem. Hop. Hop. Cyk. Tak. O. I dzięki.